I wkręcamy.
Proszę bardzo, ja myślałem, że to jest potrzebny jakiś klucz specjalny, żeby...
Nie zjesz.
Tak jest.
Tak, to jest ten miś polarny, dokładnie. No i my właśnie jeździmy w te obszary, która panuje w obszarach polarnych, to jest ten silny wiatr, który tam wieje. Tak. A tutaj to jest temperatura twojego ciała. No i zobacz, teraz na tym urządzeniu możemy odczytać różnicę. Czyli to, jak ten człowiek odczuwa twój wpływ na temperaturę oraz to, jak odczuwa wpływ na wiatr.
Temperatura twojego ciała jest zdecydowanie cieplejsza niż temperatura, która jest tutaj.
Dobra, słuchaj.
Zwykłą odczuwalną. Ile będzie wynosiła temperatura odczuwalna?
Minus 10.
Tak jest.
Minus 25.
Porównanie wtedy.
Mamy zakopany taki detektor tutaj w okolicy, więc generalnie idąc śladem tego detektora możemy znaleźć zaraz. No. Nie wiem, czy słyszeliście, jak się zmieniał dźwięk, prawda? Tak.